Te wiwaty i hołdy nie mnie się należą, tylko pewnej idei, z którą do was przyjeżdżam, Polskiego Komitetu Narodowego. A że spotykają mnie one tu, w Wielkopolsce, na tej prastarej wielkopolskiej ziemi, od was, coście nigdy nie dali się nikomu prześcignąć w świadczeniu zobowiązań narodowych wobec ojczyzny. Coście dla całej polskiej pracy organicznej byli przykładem. Tym większa dla mnie radość, przyjemność i wzruszenie. Trzeba do tego dzieła jedności, zgody i porozumienia. I w tym duchu dziękuję wam, rodacy, za waszą pracę dla ojczyzny. Jestem przekonany, że jeśli zgoda, jedność i wspólne hasło ojczyzna będzie nad nami panowały, Polska pozostaje wolna na wsze czasy. Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje! Niech żyje!
Nasze zadanie było bardzo proste, ale też bardzo wymagające. Musieliśmy eskortować go, bo wiadomo, że mistrz Paderewski to jest bardzo ważna osoba. Dlatego nie mogliśmy dopuścić, żeby coś mu się stało w trakcie dojścia z peronu do ludzi. Bardzo dużo osób chciało się go zobaczyć i dlatego musieliśmy zabezpieczyć go, żeby mógł bezpiecznie przemówienie swoje wygłosić i dodać otuchy tutaj mieszkańcom. Sprawił, żebyśmy jeszcze tutaj dodać na więcej siły i energii, żeby walczyć.
Dziękuję bardzo władzom PKP, że udało się coś takiego zorganizować i jest to na pewno bardzo wspomagające pamięć o Powstaniu Wielkopolskim, bo podejrzewam, że prawie w każdej rodzinie w Wielkopolsce, bliższej lub dalszej, był Powstaniec Wielkopolski. No, powstanie faktycznie wielkopolskie jest pierwszym, które zostało wygrane, tylko pamiętajmy też, że ten 18 listopad jest taką trochę datą według mnie umowną, dlatego że część Polski uzyskała tą niepodległość 18 listopada, natomiast tutaj Trwało powstanie, jeszcze nawet nie trwało, przepraszam, powstanie, dopiero wybuchło miesiąc ponad później, a skończyło się w lutym i ta część tutaj Polski, dawnej Polski, czy tak zwana prowincja Posen, otrzymała dopiero niepodległość w 2019 roku. Także tutaj też trzeba brać jeszcze pod uwagę, że umownie się mówi o 123 latach niewoli, ale bierzemy pod uwagę, że były trzy zabory i w różnych terminach. I tutaj te nasze tereny to prawie niektóre około 150 lat czekały na wyzwolenie. Parę lat temu była setna rocznica powstania i po prostu też my tutaj w gminie bardzo staramy się kultywować to powstanie. Mamy szkołę imienia Powstańców Wielkopolskich, mamy rondo, mamy publikacje na temat powstańców. Także jest to też w szkołach propagowane. Pogoda poza tym dopisała dzisiaj, można było tutaj przybyć i faktycznie dopisała publiczność.
Jako strażacy z OSP Palędzie zabezpieczaliśmy przybycie Ignacego Paderewskiego do Palędzia. Naszym zadaniem było zadbać o bezpieczeństwo, zablokować drogi oraz żeby nikt nie wpadł przez przypadek pod pociąg. To jestem tego zdania, że powinniśmy tą tradycję tutaj kultywować i żeby wszyscy wiedzieli o tym, że to nasze zwycięskie powstanie było jak najbardziej znaczące dla Polski, a nie tylko to warszawskie, które przyniosło wiele strat, a pytanie, czy korzyści.